Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kuba Gruber i na co dzień pracuję w polskim zespole AdWords. Dzisiaj poprowadzę dla Państwa szkolenie dotyczące śledzenia zwrotu z inwestycji za pomocą funkcji śledzenia konwersji dostępnej na koncie AdWords. Zanim rozpoczniemy, przedstawię plan dzisiejszego spotkania. Zaczniemy od omówienia tego, co rozumiemy pod pojęciem konwersji i dlaczego warto śledzić swój zwrot z inwestycji. Następnie zajmiemy się skonfigurowaniem funkcji śledzenia konwersji na koncie. Później omówimy raporty śledzenia konwersji i ich interpretację, a na koniec podsumujemy całość naszego dzisiejszego spotkania. Zaczniemy od omówienia tego, czym są konwersje i jaki mają one wpływ na skuteczność naszej reklamy w AdWords. W jaki sposób obecnie śledzą Państwo sprzedaż oraz informacje o potencjalnych klientach pozyskanych dzięki reklamom AdWords? Po zalogowaniu na konto widać listy słów kluczowych. Widać także, ile kliknięć uzyskano dzięki użyciu tych słów kluczowych oraz jaki współczynnik klikalności one osiągnęły. Jednakże informacja na temat liczby kliknięć i wyświetleń reklam AdWords nie wystarczy, aby stwierdzić, jaką generują one sprzedaż, czy też potencjalną sprzedaż, a co za tym idzie, ile w rzeczywistości wynosi zwrot z inwestycji. Zdefiniujmy więc konwersję. Konwersja może oznaczać dokonanie zakupu, pobranie pliku lub wysłanie prośby o dodatkowe informacje. Dla każdej witryny należy określić co najmniej jeden cel. W niniejszej prezentacji terminy cel i konwersja są stosowane wymiennie. Konwersje różnią się w zależności od modelu działalności. Można na przykład śledzić pozyskiwanie potencjalnych klientów i w tym wypadku wymagać wypełnienia formularza w swojej witrynie. Można także wymagać od klientów, aby sfinalizowali zakup w witrynie i śledzić proces sprzedaży poprzez monitorowanie koszyka na zakupy. W niniejszej prezentacji uwzględniono zarówno funkcję śledzenia konwersji, jak i usługę Google Analytics umożliwiającą monitorowanie i analizę różnych typów celów. Współczynnik ROI, czyli współczynnik zwrotu z inwestycji, można w prosty sposób obliczyć, dzieląc zysk bez uwzględniania kosztów reklamy przez kwotę wydaną w ramach programu AdWords. ROI, czyli zysk podzielony poprzez wydatki na reklamę. Dzięki śledzeniu i monitorowaniu zwrotu z inwestycji można podejmować bardziej przemyślane decyzje dotyczące reklam online i zwiększyć zyskowność prowadzonej działalności. Funkcja śledzenia konwersji zawiera raporty, które można przeglądać w celu sprawdzenia współczynnika ROI oraz podejmowania przemyślanych decyzji biznesowych. W niniejszym seminarium internetowym omawiamy przydatne raporty oraz istotne dane statystyczne, które należy przeanalizować w odniesieniu do swojej kampanii. Śledzenie konwersji mierzy liczbę konwersji z reklam AdWords, a tym samym określa skuteczność reklam i słów kluczowych.
Pomaga w ten sposób podejmować lepsze decyzje prowadzące do zwiększenia wydajności konta AdWords. Śledzenie konwersji pokazuje zwrot z inwestycji w reklamy AdWords. Kolejną korzyścią jest to, że tylko strony konwersji w witrynie są otagowane. Jest ono również łatwe w konfiguracji i oferuje przydatne raporty dotyczące zwrotu z inwestycji. Aby rozpocząć korzystanie z narzędzia, należy najpierw dodać kod śledzenia konwersji AdWords w witrynie, zwykle na stronie z podziękowaniem. Po prawidłowym zastosowaniu kodu funkcja śledzenia konwersji AdWords umieszcza plik cookie na komputerze lub w telefonie komórkowym użytkownika, który kliknie jedną z Państwa reklam AdWords. Następnie, jeśli użytkownik przejdzie na jedną ze stron konwersji w witrynie reklamodawcy, plik cookie jest korelowany ze stroną internetową reklamodawcy. Po dopasowaniu Google odnotuje zrealizowaną konwersję. Należy pamiętać, że plik cookie umieszczany przez Google na komputerze lub telefonie komórkowym użytkownika po kliknięciu reklamy traci ważność po około 30 dniach. Pozwala to chronić prywatność użytkowników, podobnie jak używanie przez Google innych serwerów do śledzenia konwersji, a innych do wyszukiwania wyników. Teraz omówimy, w jaki sposób można na swoim koncie i stronie skonfigurować śledzenie konwersji. Opcja włączenia śledzenia konwersji znajduje się na karcie Możliwości konta AdWords. Można ją wybrać z panelu poniżej listy kampanii. Po wybraniu opcji utworzenia nowej konwersji i nazwaniu jej, zostaniemy przeniesieni na stronę, gdzie trzeba podać wartość danego działania czy poziom zabezpieczeń witryny. Możemy również podać wartość, jaką ma dla nas konkretna konwersja, lub też zdecydować, jak będzie wyglądała informacja o śledzeniu, która ukaże się użytkownikom. Po wybraniu ustawień możemy zapisać je i pobrać kod, który następnie umieścimy na stronie. Działanie jest nazwanym celem, który ma zostać zrealizowany przez użytkownika w witrynie internetowej reklamodawcy i który można śledzić, korzystając z narzędzia śledzenia konwersji. Działaniem może być na przykład subskrypcja biuletynu, dokonanie zakupu lub też pobranie pliku. Każde działanie może służyć do generowania fragmentu kodu śledzenia konwersji, który reklamodawca może umieścić w swojej witrynie internetowej. Używając różnych działań do pożądanych zdarzeń, reklamodawca może śledzić liczbę użytkowników wykonujących poszczególne działania, a także śledzić cały proces zakupu. Na tym etapie jest dostarczany kod śledzenia, który należy skopiować do kodu źródłowego strony działania, które chcemy śledzić w witrynie.
Uzyskany kod można dodać na przykład do tzw. strony podziękowania, czyli strony, którą użytkownik widzi po zakończeniu wykonywania pożądanego działania. Oznacza to, że każdy, kto dociera do tej strony, na pewno zakończył wykonywanie całego działania. Śledzenie konwersji zostanie zweryfikowane po tym, jak kilku użytkowników z sukcesem wykona oczekiwaną przez nas czynność. Po ustawieniu śledzenia konwersji można będzie oglądać nowe statystyki konwersji na koncie. Będą pojawiać się one wraz z uzyskiwaniem pożądanych efektów w witrynie. Teraz zajmiemy się raportami śledzenia konwersji, jak również ich interpretacją. Po poprawnym zainstalowaniu śledzenia konwersji i uzyskaniu oczekiwanych rezultatów na naszej stronie internetowej możemy zaobserwować konwersję na koncie. Po lewej stronie znajdują się znane już nam statystyki dotyczące naszej kampanii, takie jak ilość kliknięć czy też wyświetleń. Po prawej stronie natomiast możemy zauważyć dane dotyczące konwersji, takie jak ich ilość, koszt lub też współczynnik konwersji, czyli stosunek ilości konwersji w stosunku do ilości kliknięć. Zalecane jest okresowe kontrolowanie statystyk i podejmowanie decyzji tylko wtedy, gdy zgromadzone zostały znaczne dane potwierdzające dany trend. Nie jest zalecane natomiast podejmowanie decyzji na podstawie niewielkiej ilości informacji. Dane dotyczące kliknięć wskazują, że najwięcej ruchu w powyższym przykładzie generują słowa kluczowe koc i ręczniki frotté. Oba mają również bardzo dobry współczynnik CTR i rozsądną średnią stawkę za kliknięcie. Gdy spojrzymy jednak na liczbę konwersji czy też sprzedaży wygenerowaną przez te słowa kluczowe, zauważymy, że słowo ręczniki frotté wygenerowało tylko jedną sprzedaż. Okazuje się, że słowo koc generuje najwięcej konwersji czy też sprzedaży, natomiast słowo kluczowe prześcieradło jest następne w kolejności. W tym przypadku najlepszy zwrot z inwestycji przynosi słowo kluczowe prześcieradło, chociaż nie zapewnia ono tak wysokiej sprzedaży jak słowo koc. Dane śledzenia konwersji można wykorzystać do zwiększenia maksymalnych stawek CPC najcenniejszych i najbardziej skutecznych słów kluczowych, aby uzyskać z nich więcej kliknięć i konwersji. Pozwoli to w rezultacie na zwiększenie zwrotu z inwestycji. Reklamodawcy korzystający ze śledzenia konwersji mogą rozpocząć także używanie optymalizatora konwersji. Jest to bezpłatna funkcja programu AdWords, która wykorzystuje dane śledzenia konwersji do uzyskania większej liczby konwersji przy niższym koszcie. Kampanie, w których stosowany jest optymalizator konwersji, uzyskują wzrost liczby konwersji na poziomie średnio 21%, połączony równocześnie z ograniczeniem kosztu pozyskania o średnio 14%.
Korzyści, które płyną ze skorzystania z optymalizatora konwersji, to zwiększenie zyskowności i poprawa zwrotu z inwestycji, a także oszczędność czasu. Proponujemy więc skorzystać z funkcji śledzenia konwersji już teraz. Jak pokazaliśmy to w niniejszej prezentacji, za pomocą funkcji śledzenia konwersji można mierzyć zwrot z inwestycji w AdWords, czyli ROI. Poznanie zwrotu z inwestycji w reklamę pozwoli zapewnić zyski dla firmy. Znając natomiast zwrot z inwestycji konta AdWords, można optymalizować reklamy, słowa kluczowe, kierowanie na lokalizację oraz inne czynniki w programie AdWords i poprawić w ten sposób skuteczność marketingową. To bezpłatne narzędzie jest dostępne na karcie możliwości na koncie AdWords.